Czy warto inwestować w złoto? Tutaj widzimy sztabkę szwajcarskiego białego złota, pięćset gram. Przy obecnej cenie dzisiejszej, a dzisiaj mamy chyba siedemnasty listopad, dwudziesty piąty, to jest czterysta siedemdziesiąt siedem złotych za gram czystego złota, takiego jak tutaj, czyli powiedzmy trzy dziewiątki. Czyli przyjmując, że to warte jest jakieś tam dwieście trzydzieści tysięcy, e, przy obecnej cenie nie warto kupować złota. Po tej cenie oczywiście, tak? Zakładając, że cebulionowa złotówka traci z dnia na dzień, ponieważ lewacki rząd Tuska utrzymuje Ukrainę, spłaca ich kredyty i nawet biorąc pod uwagę to, że nasze P K D jest dość wysokie, złotówka będzie tracić na wartości. Inflacja jest duża i nie spadnie. Więc, y, każdy, kto chce ulokować pieniądze w złocie, spóźnił się jakiś czas, gdy tą sztabkę można było kupić na przykład za te dwieście dziewięćdziesiąt złotych za gram, tak? Więc to miało sens. A jeśli ktoś chce po prostu trzymać pieniążki, żeby nie dewa-, dewaluowały się w papierku, to jak najbardziej, ale zyskać na tym nie zyska. E, chyba że ktoś liczy na to, że cena złota uzyska tysiąc, dwa tysiące złotych za gram. Jest to bardzo mało prawdopodobne, bo coraz więcej firm przechodzi, e, ze złota na, e, srebro, tak jak jest na przykład w przypadku elektroniki komputerowej. W latach dziewięćdziesiątych wszystkie ścieżki pamięci RAM komputerów były złocone grubą pokrywą warstwą złota. Z jednego procesora można było uzyskać zero przecinek cztery zero osiem grama czystego złota. W tej chwili jest to jedna tysięczna, a pamięci RAM dla przykładu są, e, powlekane srebrem. Także ja nie polecam inwestycji w złoto, a tym bardziej w tak duże. pięćdziesiąt gram sztabka jak najbardziej łatwiej ją sprzedać. Pół kilo jest już problem.